No i mamy kolejny dzień. Dzisiaj, jak widzicie, pogoda dużo lepsza. Od rana, od godziny 10 do teraz, w sumie do godziny 15 byliśmy na plaży. Plaża stosunkowo pusta, woda 19 stopni, więc jak na polskie Bałtyckie Morze, no to można powiedzieć, że luksusowe warunki. Słoneczko świeci, troszkę nas spaliło. No a teraz kierujemy się w kierunku portu. Może coś zjeść, jakiś obiadek zaliczyć. Zobaczymy też przy okazji inne ceny. Można zjeść nad morzem tanio obiad, nuggetsy, kurczak 30 zł, kotlet mielony, wieprzowy 30 zł, zestaw placki ziemniaczane 25 zł, zupa dnia 8 zł. Więc naprawdę za takie rozsądne pieniążki idzie zjeść obiad i nad polskim morzem. Ale tak jak wspomniałem, my kierujemy się do portu, chcemy zjeść sobie dzisiaj szaszłyka. Tam jest taka fajna budka właśnie w porcie, gdzie mają kaszanki, kiełbaski, szaszłyki, tam celujemy. Na pewno nie będzie tanio, bo jest chyba 16 zł i 90 groszy za 100 gram szaszłyka. No ale zobaczymy na miejscu, jak zamówimy, dostaniemy porcję, to może wam nagram i pokażę, jakie są ceny właśnie za takie dania. Wczoraj jedliśmy ryby w granicach 45-50 zł trzeba było liczyć. Tu macie dania obiadowe za około 30 zł, więc ceny nad polskim morzem nie zabijają. Tak jak mówię, dzisiaj też byliśmy nad morzem, też nie było ścisku, przynajmniej w tej miejscowości Darłówku, w którym jesteśmy właśnie. Jedzenia oglądać to jeszcze mamy kurczaki z rożna, kebaby, rollo, hot dogi. Hot dog na przykład 10 zł, hamburger 28 zł, kebab bułce 32 zł, więc ceny jak wszędzie. Można powiedzieć, że tak jak we wszystkich innych miejscowościach w Polsce. Kierujemy się właśnie do centrum. Teraz mamy około godziny 15:30 i ludzie wyciśli na miasto. Jest tutaj dosyć pełno. Kolejny przykład na to, że można tradycyjnie zjeść. Zupa plus drugie danie 38 zł. Na końcu alejki 100 metrów. No i tak wam pokazałem, no 40-45 zł pojecie. Ale teraz już wracając do normalnych atrakcji, będziemy chcieli dzisiaj parę wam pokazać, które tutaj można zobaczyć, jak wyglądają plaże, jak są szerokie. Dzisiaj już troszeczkę pogody jest, więc można coś więcej nagrać. No tak jak mówię, a teraz idziemy do portu, tam zobaczymy łódki, może któryś dzień teraz najbliższy przepłyniemy się tam jeden z statków, które tutaj są. No czas pokaże, jak nam się tutaj uda no, wszystko rozdzielić i znaleźć czas na to wszystko. No jedziemy właśnie tym głównym deptakiem, już wam go wczoraj nagrywałem. Wczoraj była troszkę gorsza pogoda, dzisiaj mamy niedzielę. O, jedna gałka lodów 8 zł. Tyle samo płacimy w Pietrowicach Wielkich na Śląsku, w takim sklepiku zwykłym. To samo jest 8 zł. No i tak to wygląda, kupa jakichś tam atrakcji typu gadżety, magnesiki i inne rzeczy. No i restauracji też tutaj akurat w Darłówku jest od groma, tu możecie zjeść wszystko. Od kebabów, hamburgerów, zapiekanek, po ryby wszelkiego rodzaju, jakieś śledzie w bułkach i frytki zakręcone. No co nie chcecie, po jakieś tam standardowe, jak widzieliście prędzej, dania obiadowe w jakichś takich właśnie barach mlecznych, stołówkach szkolnych.
Więc jak chcecie po taniości, macie tanie restauracje gdzieś na bokach. Chcecie zjeść na głównym deptaku, tak jak tutaj, to musicie liczyć około 40-50 zł. No ale dalej to nie jest jakoś tam super drogo. No i tutaj właśnie się kierujemy, tam jak popatrzycie, tam jest budka z szaszłykiem. Mam nadzieję, że będą gotowe. No a tutaj mamy właśnie piękny, wielki port w Darłówku, wielkie statki. A tutaj druga strona. I jeden ze statków, którym planujemy w tym tygodniu popłynąć. I też relacje na pewno wam nagramy z tego. A tam z tyłu są takie motorówki. Kiedyś na takiej płynąłem, ale to już chyba z 10 lat temu. Wtedy były fajne fale, bo skakiwaliśmy dosłownie na kilka metrów w powietrze. No dzisiaj może nie ma w ogóle fal. No więc na spokojnie będą płynąć. O takiej łódce mówimy. One mają te dwa silniki. Ja kiedyś płynąłem taką, co miała 4 silniki z tyłu. Nie wiem, jaka tam moc tego była, ale tak jak mówię, dosłownie na falach to na parę metrów do góry wylatywało. A my idziemy na tego szaszłyka, bo już głodny się zrobiłem. Dzisiaj jest budka, w której sterują właśnie tymi mostem otwieranym, po którym właśnie idziemy. Jak łódki jakieś większe przypływają, jakieś statki, to się otwiera. No i taka porcja szaszłyka, kiełbaska i napoje wychodzi około 190 zł. No i szaszłyk bardzo smaczny. Nie jest to prawda najtańszy, ale można sobie nim pojeść. Bo taka porcja jedna jest na około dwie osoby. No samemu ciężko by było to zjeść, nie wiem, musielibyście być głodni, żeby zjeść sobie to pojedynczo. No i mamy jeszcze ziemniaczki dosmażane. Podoba. Już prawie całe zjedzone, teraz idziemy dalej na miasto. A pogoda na razie jeszcze są jakieś chmurki, no ale jest bardzo ciepło. Przykład jak jest podnoszony, to znaczy przesuwany most, otwierany most, aby statki właśnie mogły przepłynąć. No i teraz widzicie, jak się rozsuwa. On nie jest dźwigany, tylko rozsuwany. Mostem przesuwa się na ląd, tak żeby statki czy inne mogły przepłynąć. No i tutaj teraz będzie płynęła taka żaglówka. No i teraz jest otwarty. Był most i nie ma mostu. Tu się końcówka otwiera.
Tak jak widać, żeby taka żaglówka przepłynęła sobie, to most musiał zostać otwarty. Tutaj myślę, że pod tym mostem nawet ta motorówka, którą widać z tyłu, ta malutka, taka pontonowa, nie byłaby w stanie się zmieścić. Dwa te statki, które się muszą zawrócić, no jak zwróćcie uwagę, też wpływają tutaj w tą zatokę przez ten otwierany most. No i tutaj się będą teraz zawracać, żeby później wypłynąć na otwarte morze. No i tam płynie drugi. Tu jest król Eryk. Ten jest chyba mniejszy z tego, co widzę. A ten drugi, który płynie, no jest dużo, dużo większy. Chcieli przejść właśnie na tamten statek, który jest z tamtej strony, ale musimy obejść tą taką zatoczkę naokoło, w tamtą stronę naokoło i dopiero do niego dojdziemy. Może z bliska to się uda. No i tu, jak widzicie, mają na tyle dużo miejsca, że się właśnie zawracają, a tam jest ten Unicus. W taki sam sposób się zawraca. No trochę się to musimy namanipulować, żeby obrócić. Statków doszliśmy właśnie do tego, jak to przeczytać, Szlundi? Szlundi? Nie wiem, jak to fachowo przeczytać. Jak widzicie, ma takie rury do jakiegoś właśnie przepychania. No piękny, piękny, duży statek, który tutaj stoi. No robi wrażenie. Że taki wielki, ciężki statek, a zatrzymywany jest na takiej malutkiej kotwicy. No, stosunkowo jest mała, wiadomo, że swoje waży, no ale jak porównamy wagę tego statku i siłę, którą pewnie ciągnie, to ciekawe, że jest w stanie właśnie utrzymać taki gabaryt. Na górze mamy jakąś koparkę, która tam coś pewnie załadowuje lub wyładowuje.
Tak, no. No właśnie widać to w Rybniku w tym jednym, nie? Ale też jarmarki odwiedza zahaczone jarmarki.
Tu też jest w Darłowie chyba port jachtowy, do którego będziemy chcieli się udać. To jesteśmy w tym takim głównym porcie w Darłówku, a na pewno będziemy chcieli się udać do Darłówka, do Darłowa, to znaczy do tego portu jachtowego, który ponoć jest przepiękny. Więc to jest kolejny cel, do którego będziemy jechali. Jeżeli jeszcze nie oglądacie mojego kanału, nie subskrybujecie, kliknijcie subskrypcję, bo będzie dużo fajnych materiałów właśnie stąd. Wam tylko pokażę, przez płot jest jakiś warsztat właśnie takich łódek, jachtów, statków i innych pokrewnych. No i możecie popatrzeć, na jakich właśnie takich platformach te statki są wyciągane. No i gdzieś tam odmalowywane, remontowane.
Jak widzicie, troszeczkę chmurek teraz się nazbierało za mną. Mam nadzieję, że nie będzie padać, bo się dosyć ciemno zrobiło, ale cały dzień mieliśmy fajny. Dzisiaj od godziny 10 do godziny prawie 15, chyba 14:30 dokładnie zaczął się zbierać. Byliśmy nad morzem, weszliśmy do wody. Morze Bałtyckie miało dzisiaj 19 stopni, co jak na Bałtyk to jest bardzo dużo. Popływałem sobie, naprawdę fajnie, przyjemnie było. No to do teraz też, tak jak widzicie, słoneczko świeci, za mną te chmury. Mam nadzieję, że tak mówię, nie będzie padać. Ale ja tak czy inaczej lubię polskie morze, ma to swój klimat. Właśnie to, że gdzieś idziemy, możemy coś sobie zjeść. Powiecie drogo, niedrogo, no ale z drugiej strony jak policzymy, że takie zagraniczne wczasy dla trzech osób wychodzą w granicach około powiedzmy tamtych między 6, 7 a 9 tysięcy, no bo tyle wychodzą, jakieś tam Chorwacje, nie Chorwacje, czy tam Włochy, no to tyle samo. Tutaj wydając mamy pełny all inclusive, czyli jemy sobie śniadanie, obiady, kolacje, gofry, wszystko co idzie. Właśnie tutaj śniadanko gdzieś tam w restauracji to musieli wydać około 30 zł za osobę. My sobie śniadania kupujemy normalnie w sklepie, rano sobie w domu jemy jakąś bułeczkę po taniości, potem idziemy na obiad właśnie na miasto, a kolacja to często jest jakiś gofr albo jakieś naleśniki, albo coś, na co człowiek ma smaka, bo chodzą sobie co chwilę gdzieś coś zahaczy, coś sobie zje, więc nie kupujemy stricte kolacji, więc cenowo też nie wydajemy. Na trzy osoby średnio mi wychodzi, tak jak to byłem wczoraj, tak samo zresztą dzisiaj już jest powoli wieczór, wydajemy około 200 do 300 zł. No i to wystarcza. No dzisiaj z tym szaszłykiem, no na razie wydaliśmy te 200 zł, na plaży nie wydawaliśmy nic. No w sklepie wydałem 20-30 zł na kupno śniadania, które będziemy mieli przez kolejne 30 dni. Znaczy 30 dni, co ja mówię, przez kolejne 3 dni. Więc tak to wygląda kosztowo. Więc spokojnie, jak się sprężycie i postaracie o 200-300 zł, jesteście w stanie w ciągu dnia tutaj przeżyć. No i też, żeby nie było, ja mówię 200-300 zł na trzy osoby. Czy dwie osoby dorosłe i dziecko 12-letnie, które powoli teraz wydaje na te wszystkie atrakcje jedzenia więcej niż my jako dorośli. Więc jak mówię, no nie ma tragedii. Co do samego klimatu, no jest całkiem inny klimat niż w innych krajach. Tutaj coś się dzieje na mieście. Za granicą znowu hotele są bardziej wypasione w jakieś baseny i inne atrakcje. Woda jest cieplejsza, więc kwestia kto co lubi. Mówię, jesteś teraz na tej wschodniej części, właśnie za tym wiaduktem, który tam jest. No i tu jest dużo mniej tłocznie. Tak jak wam wczoraj nagrywałem. Tu jak widać jakieś tam ewentualnie tak jak teraz kolonie, ale ludzi jest stosunkowo mniej niż na tym głównym deptaku. Restauracji też jest mniej. No i spokojnie można sobie pochodzić, więc jeżeli nie lubicie mocno zatłoczonych miejsc, to warto udać się właśnie na tą stronę. My jesteśmy na tej drugiej stronie. No tam jest dużo więcej ludzi, dużo więcej imprez, tam jest dyskoteka też przy głównej drodze, więc no swoje się tam dzieje.
No wygląda to fajnie, mi się, powiem szczerze, wam podoba. Co prawda niektórych budek bym nie chciał widzieć, bo niektóre rzeczy takie czysto takie, można powiedzieć, gadżetowe do końca do nie przemawiają, no ale wiadomo, każdy lubi co innego. No więc trzeba wziąć pod uwagę, że na przykład dzieciakom się takie rzeczy mogą podobać.
Prawdopodobnie z dziewczynami.
O, a tutaj kurczak z rożna, aż pachnie tutaj. Tak, 30 zł, połowa kurczaka, to myślę, że na dwie osoby i dziecko spokojnie wystarczy, wychodzi około 30 zł, no plus frytki, jakąś tam surówkę, no to trzeba pewnie z 15 zł doliczyć, więc znowu 30 zł kurczak plus 15 frytki, surówka, to mamy 45 zł. No i w dwie osoby można sobie też, że tak powiem, dobrego kurczaczka zjeść, bo pół kurczaka na dwie osoby myślę, że stanowczo wystarczy, żeby sobie pojeść. No to macie około powiedzmy 20 parę złotych za osobę, za obiadek taki. Przykład maszynki, która zżera pieniądze. Kiedyś na takim czymś szło powygrywać, dzisiaj on jest tak ustawione, że po prostu każdy ma stracić. My teraz, mój młody się uparł, że chce zagrać, dałem mu 2 złote, to nawet nie ruszyła, jest zepsuta, nie działa, nawet nie było żadnej reakcji, żeby gałką ruszyło, ale pieniądze zażarło. Więc nie grajcie w takie głupoty. Byłem dzieckiem i to były początki. No to nieraz jakiegoś miśka się udało wygrać. Co prawda, jak się tam wrzuciło, za pierwszym razem się nie udało, drugi, trzeci, czwarty raz i finalnie wydało się więcej niż jakby się poszło do budki i kupiło samemu tego misia gdzieś tam w sklepie. No ale gdzieś tam jako dziecko to była wiadomo uciecha, że się wygrywa. No a teraz tak mówię, te maszyny są tak zrobione, że no wygrać tam to ograniczy z cudem, to nie wiem, co by się musiało stać, żeby tam udało się wam coś wylosować w takich właśnie maszynkach. Gdzie zestaw od 13 do 17, rosół z makaronem, kotlet schabowy panierowany, ziemniaki, surówka, kompot, deser 39 zł, a dzieci do 7 lat 20 zł. Więc idzie tanio zjeść.
Pójdziemy wtedy jakiś dzień?
Wieczorem, tak mówię, trochę się zachmurzyło, no ale jeszcze na plaży naprawdę dużo ludzi, a teraz jesteśmy właśnie na tej drugiej części plaży, gdzie są te kamienie, wczoraj wam to pokazywałem. No podejdziemy pod wodę, pokażę wam, jaka woda jest czyściutka. Dzisiaj pływaliśmy, dosłownie wchodziłem do pasa i wszystko było widać. Całe stopy, wszystko idealnie, czyściutko. Jest dużo mniejszy piasek niż na tej drugiej stronie, ale popatrzcie na tę wodę, jak ona jest czyściutka.
To nie ma gdzieś kamieni wody.
Ona jest krystaliczna. Jak ktoś mówi, że woda w Bałtyku jest brudna, to popatrz, jaka czysta. Fakt, że to nie są jakieś ciepłe kraje, nie jest ona jakaś taka właśnie błękitna, ale jest czyściutka. Przezroczysta. Właśnie ten betonowy taki falochron, który jest. No i tam jest drugi. Tu zawsze jest płyciej i dużo cieplej. Patrzcie, gdzie te dzieci tam są, tam z tyłu. A jak staną, teraz akurat sobie siedzą, ale jak staną, to mają do pasa wody. O, teraz jeden stał. Widać, że tam, popatrzcie, widzicie? Jak tu jest daleko płytko.
Latarek jest trzeba wejść do wody. Tak, dokładnie.
Atrakcją, którą warto zaliczyć, będąc w Darłówku, jest ta malutka latarnia, którą tutaj widzicie. Na nią ponoć można wejść. Zaraz się zbliżymy do środka i zobaczymy, ile kosztuje wejście, jak wygląda właśnie wejście do góry. No ale ona jest stara, piękna i ceglasta, jak to mówią. Ale widok z niej naprawdę będzie ładny. Cena biletu normalnego 15 zł, ulgowy 10 zł. No otwarte jest od 10 do 20. Pakujemy z środka. To co, idziemy do góry? Wchodzimy do góry, właśnie tą latarnię. Jak mówiłem, 15 zł za osobę dorosłą, 10 zł za dziecko. No tu jak widać, jakbyśmy w jakimś pokoiczku byli takim, właśnie w jakimś, jak to mówią u babci, takie stare drewniane schody do góry prowadzą, parę schodków i zaraz wejdziemy. Chyba jeden rząd schodów do góry. No i już wychodzimy do góry. I tu taką drabinkę trzeba wejść do góry. No i jestem na latarni, tu jak widać za mną są lampy. Co ciekawe, nie ma takiej starej lampy, jak to pamiętamy z bajek, tylko są właśnie takie trzy soczewki. I to jest też zasilane akumulatorami, pewnie jakieś awaryjne zasilanie z tymi akumulatorami. No a widoki stąd są, mimo że taka malutka latarnia, to widoki są naprawdę piękne. No tak jak mówiłem przed chwilką, 15 zł jest za osobę dorosłą, 10 za dziecko. Wchodzi się chwileczkę, bo jest parę schodów, jesteśmy na górze, zresztą widzieliście rozmiar tej latarni. No ale myślę, że warto będąc tu, bo widok stąd jest dużo lepszy niż by się z dołu wyobrażało. Zaraz wam pokażę. Właśnie tą latarnię, tutaj wam przed chwilą wspominałem. Są takie trzy soczewki, które chyba emitują światło. Od dołu się znajdują akumulatory, do jakiegoś awaryjnego pewnie zasilania. Tutaj też są, co ciekawe, trzy grzejniki. Przypuszczam, że może musi te zapewnić jakąś temperaturę w tej latarni. No ale tak to wygląda, jeżeli chodzi o samą latarnię. No z tej strony nie przejdziecie, tam jest właśnie zejście, tam schodzimy do latarni do dołu. Tu jest ten cały Luna Park, ale to jest mało istotne, pokażę wam widok na port. Tutaj mamy jeden z ciekawszych, takich droższych hoteli, które znajdują się właśnie w Darłówku. Duży, ogromny port. No i tak to wygląda widok na Darłówek, a tutaj widać teraz tą plażę, którą wam przedtem pokazywałem. Byliśmy przed chwilą, nagrywałem wam miejsce właśnie z tej plaży i tu widzicie, tu macie te betony właśnie, o których wam prędzej wspominałem. One są aż tam do końca, stąd to fajnie widać. Tam są z tyłu już falochrony, ale tutaj mam właśnie te betony, które oddzielają plażę od właśnie morza i powoduje to, że ten element, właśnie ten kawałeczek odtąd do plaży jest po pierwsze dużo czystszy, a po drugie dużo cieplejszy, przez to, że jest tam płyciej, fale nie wybierają tak piasku, no i automatycznie też jest dużo cieplej.
No i tak to się prezentuje. Taki piękny widok jest właśnie z tej latarni. A teraz przejdziemy na drugą stronę. Tu jest ten hotel, o którym wam wspominałem. My mamy nasz hotel. Jakby pójść właśnie tutaj do końca, to tam nie wiem, może z 300-400 metrów i mamy nasz hotel. Tu jest ten most otwierany, o którym wspominałem prędzej. On się nie tyle otwiera do góry, jak początkowo myślałem, ale się rozsuwa właśnie na boki i statki, żeby przepłynąć średnio raz na godzinę się otwiera. Tu jest ta cała promenada, po której chodziliśmy, gdzie są wszystkie te restauracje. No tak jak mówię, potem kawałeczek dalej jest nasz hotel. No i tak to się prezentuje. Tutaj patrzcie, w tym hotelu jakbyście byli, to macie właśnie ten widok. Co darmo tu na górze możecie być i stąd wszystko widzicie. No i tu jest statek, o którym mówiłem, że można płynąć. Też nim będziemy chcieli popłynąć. Tam chyba 70 zł kosztowało wejść na niego. Na pewno tę atrakcję jeszcze zaliczymy. No i tutaj mamy też groszówki na szczęście powrzucane. Obstawiam, że jak wiatr zawieje albo deszcz popada, to wszystko to spada na dół. No ale takie ludzie mają pomysły. No i zaraz ten statek będzie ruszał. Jak ten statek będzie ruszał, który tu jest tu, to on musi przepłynąć tam, to się musi otworzyć. No i tam się zawraca w tym szerszym elemencie i potem z powrotem wypływa tutaj właśnie na otwarte morze. Musimy na dół zejść, jest poręcz, więc łatwiej zejść, ale kamerę wyłączam, bo nie chcę sobie jej rozwalić, jakbym zjechał z niej. Tych lamp, które tam są, przechodzimy przez te właśnie drzwi, które tutaj się znajdują. My przyszliśmy tędy, a tędy właśnie wchodzi się tam, gdzie jest lampa. No jest takiej ciekawej informacji. W marcu 1715 roku nakazano ustawienie świateł nawigacyjnych po obu stronach ujścia Wieprza, ale dopiero ponad 100 lat później wybudowano stację pilotów z 6-metrową wieżą. W 1875 roku stanął na wschodnim brzegu nieduży parterowy budynek z czerwonej licowanej cegły z kwadratową wieżą, w której mieszkał latarnik, dbający o to, by lampa na latarni świeciła stałym czerwonym światłem o zasięgu 6, nie wiem, nanometrów, MN, nie wiem jak to przeczytać fachowo. Źródłem światła była soczewka czwartej klasy umieszczona w oknie na wysokości 12 metrów, która w 1899 roku zmieniono na soczewkę szóstej klasy, a 5 lat później spis światła informuje o zmianie charakterystyki światła na biały przerywany. W 1927 roku wieża latarni podwyższono o jedną kondygnację, na której zbudowano galeryjkę i latarnię z białą kopułą. Do dziś tak właśnie wygląda latarnia morska w Darłowie. Zmieniły się tylko z latami źródło światła. Obecnie używana jest żarówka o mocy 500 W umieszczona w półcylindrycznej soczewce. Całkowita wysokość latarni wynosi 23 metry, a zasięg światła właśnie 15 tych MN.
Jeszcze z ciekawych informacji jest to, że w 2023 roku światło nawigacyjne dotychczasowej latarni morskiej w Darłówku zostało zainstalowane na dachu apartamentowca Marina Royale. To jest ten budynek, który Wam pokazywałem właśnie na wjeździe do portu. Ten hotel wybudowany po drugiej stronie kanału właśnie portowego, około 130 metrów na zachód od wieży latarni. Natomiast na wieży dawnej latarni morskiej zainstalowano światło sektorowe emitujące trzy kolory: biały, zielony, czerwony, pełniące rolę światła prowadzącego. Wprowadzone zmiany znacząco poprawiły wyrazistość oznakowania nawigacyjnego prowadzącego do portu Darłowo. Czyli jak już widzicie, latarnia nie jest tak stricte latarnią, jak było prędzej. Światło, które na niej się znajdowało, zostało umieszczone właśnie na tym hotelu, który jest bliżej portu, a tutaj właśnie są trzy soczewki, a nie jedna, dlatego ta lampa była całkowicie inna, jak byliśmy u góry. Tak z ciekawości to wysokość wieży latarni to jest 21 metrów, a Marina Royale ma 31 metrów wysokości, więc jest o ponad 10 metrów wyższa. Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy? No tu chyba wszystko. No i data budowy wiadomo, 1885 rok, to już chyba mówiłem. Tu znajduje się taki właśnie fajny stateczek zrobiony, jakiś metalowy. Skuner węglowy Ragne, kierunek zachód. No i z tyłu jest kod QR, właśnie gdzie można poczytać, skanuj kod QR i poznaj jego historię. Jeżeli chcecie sami poczytać sobie ten kod QR, to teraz wam go zbliżę. O, możecie sobie spauzować i odczytać. Koniec dnia, trzeba udać się na zachód słońca. Co prawda jest troszkę chmurek, więc wątpię, żeby było coś widać. No ale i tak widok jest piękny. Za chwilę pewnie te chmury się zrobią czerwone. Popatrzcie na to morze, żadnej, dosłownie żadnej fali. Popatrzcie na tą plażę bez żadnych falochronów, tak popularnych w Polsce. To ładnie wygląda. Jutro będziemy się udawać tam właśnie 3 km plażą w kierunku opuszczonych schronów i bunkrów z czasów II wojny światowej, które też będę nagrywał. Zachód zachodem, nie ma to znaczenia. Dopiero wczoraj sobie wziąłem mojego pieska i poszliśmy o 23 właśnie nad morze. Chciałem sobie posłuchać fal. Siedliśmy sobie właśnie przy wodzie. Też było takie spokojne morze jak dzisiaj i dosłownie siedzieliśmy zaraz przy wodzie, słuchaliśmy szumu fal i patrzyliśmy sobie na wodę. No coś pięknego. Ja to uwielbiam i mógłbym się tak siedzieć godzinami, wpatrywać się właśnie w taflę wody, a tym bardziej tak jak teraz, jak morze jest takie spokojne.